To chyba jakieś są te tramwaje. Ej, słyszałem Franio, przysięgam. Entschuldigung, I have a question. Kurwa. Billeten kontrollen offen? Bilet kontrollen? Jakie fajne. Ty. Ej, co jest, kurwa, to jest napad? Ej, chłop do banku, kurwa, na motorze wjechał, o chuj tu chodzi w tym kraju, ja nie czaję już. Gdzie? O ja pierdolę.
Idziemy do klubu.
O Jezus Maria, o Jezus Maria, o Jezus Maria. Dobra, o Jezus Maria, czekajcie, nie, chłopaki, poczekajcie. There, what is there?
Basically, Landeskriminalamt. Einmal meine Personenkontrolle.
I don't speak German.
Do you have ID card? We make a personal check.
Yes.
Yeah, for the German Police Department.
But police department?
Yes. You have ID card? Can I see them?
Yes, of course. But is it, can you show me your...
Das ist ein Ausweis.
Can I see? Can I show, so can I see?
Was machst du?
But not on the camera, okay? I see you have the camera.
Yeah, okay.
Kurze Frage.
Dobra, kurwa, bekę robimy. Ej, wy kur... Nie, dlatego chciałem dłużej, wy chuje jebane, wy kurczaki! Ale... This is my viewers! You fucking, no nie! No nie! Człowieku, obsrałem gacie przez siebie, ja pierdolę, no! No nie, nie! Ja pierdolę, ty chuju! Krzywy, ja zjarany, najebany, a ten gościu jest... No nie!
Ja, wenn jemand zu dir kommt und sagt, Hey, sorry.
Sorry? Can you tell him that he looks like Harry Potter?
You look like Ron Weasley.
This one. <laughs>